Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. W czasie oblężenia Jerozolimy przywódcy, którzy trzymali Jeremiasza w więzieniu, powiedzieli do króla: niech umrze ten człowiek, bo naprawdę obezwładnia on ręce żołnierzy, którzy pozostali w tym mieście, i ręce całego ludu, gdy mówi do nich podobne słowa. Człowiek ten nie szuka przecież pomyślności dla tego ludu, lecz nieszczęścia. Król Sedecjusz odrzekł: oto jest w nasz, oto jest w waszych rękach. Nie mógł bowiem król nic uczynić przeciw nim. Wzięli więc Jeremiasza i wtrącili go, spuszczając na linach, do cysterny Malkijasza, syna królewskiego, która się znajdowała na dziedzińcu wartowni. W cysterni zaś nie było wody, lecz błoto. Zanurzył się więc Jeremiasz w błocie. Ebedmelek wyszedł z domu królewskiego i rzekł do króla: Panie mój królu, ci ludzie postąpili źle we wszystkim, co uczynili prorokowi Jeremiaszowi, wrzucając go do cysterny. Przecież umrze z głodu w tym miejscu, zwłaszcza że nie ma już chleba w mieście. Rozkazał król Kuszycie Ebedmelekowi: weź sobie stąd trzech ludzi i wyciągnij proroka Jeremiasza z cysterny, zanim umrze. Oto słowo Boże.
Bogu niech będę wdzięczny. Panie mój Boże, pośpiesz mi z pomocą.
Panie mój Boże, pośpiesz mi z pomocą.
Z nadzieją czekał na Pana, On się pochylił nade mną i wysłuchał mego wołania. Wydobył mnie z dołu zagłady, z błotnego trzęsowiska. Stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki.
Panie mój Boże,
Pośpiesz mi z pomocą. Włoży mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Wielu to ujrzy i przejmie ich trwoga i zaufają Panu.
Panie mój Boże, pośpiesz mi z pomocą.
Ja zaś jestem ubogi i nędzny, ale Pan troszczy się ode mnie, o mnie. Tyś moim wspomożycielem i wybawcą, Boże mój, nie zwlekaj.
Panie mój Boże, pośpiesz mi z pomocą. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, mając dookoła siebie tak, takie mnóstwo świadków, odłożywszy wszelki ciężar, a przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, winniśmy wytrwale biec w wyznaczonych nam zawodach. Patrzmy na Jezusa, który nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. On to zamiast radości, którą mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i zasiadł po prawicy tronu Boga. Zastanawiajcie się więc nad tym, który ze strony grzeszników taką wielką wycierpiał wrogość przeciw sobie, abyście nie ustawali złamani na duchu. Jeszcze nie opieraliście się aż do przelewu krwi, walcząc przeciw grzechowi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie. Alleluja. Moi owce słuchają mojego głosu, ja znam je, a one idą za mną.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: przyszedłem rzucić ogień na ziemię. Jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam.
Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu, troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu, matka przeciw córce, a córka przeciw matce, teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Może tak myślimy? A Ty dopowiadasz. Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Panie Jezu, to są trudne słowa. A chcemy dzisiaj rozważyć przy pomocy Twojej Matki, jak każdą sobotę, bo to w sobotę wieczorem Maria wprowadza nas w tajemnicę liturgii niedzieli. Mario, prosimy Cię, która jesteś tutaj blisko swojego Syna. Jak mamy to rozumieć? Z Twojego życia dowiadujemy się tuż po urodzeniu swojego Syna, a więc Ciebie, Panie Jezu. Aniołowie przybiegli, żeby oddać Ci pokłon. I zapewne opowiedzieli Maryi i Józefowi, dlaczego przybiegli, bo ukazali im się aniołowie śpiewający: Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. I tutaj mówimy o pokoju, który może być bardzo, bardzo różnie rozumiany.
I ten pokój, Panie Jezu, Ty przynosisz ludziom dobrej woli. To jest Twój pokój. A co z tymi, którzy są złej woli? Otóż wtedy, kiedy aniołowie oddawali Ci cześć, to wkrótce potem król Herod bardzo się zaniepokoił. Tak, tak. Nie wniosłeś w jego życie pokoju. Wręcz przeciwnie, strach, strach. I co zrobił? Chciał cię zabić. Chciał cię zabić. Nie zabił ciebie, ale zabił wiele małych dzieci i przyniósł też niepokój, strach, lament w rodzinach tych dzieci, które zostały zabite przez wysłańców Heroda, żołnierzy Heroda. Tak, Panie Jezu, nie przyszedłeś dać ziemi pokój, tak jakbyśmy chcieli, ale dajesz niepokój tym, którzy nie są dobrej woli. I też przechodząc do pierwszego czytania proroka Jeremiasza, chcieli zabić ludzie złej woli. Król wprawdzie nie był przekonany o winie proroka Jeremiasza, ale żeby się przypodobać ludziom, to mówi, zróbcie z nim co chcecie, bo to jest w waszych rękach. Tak. I tak wiemy, że po dzień dzisiejszy też bywasz w rękach ludzi, tych, którzy mają władzę. Nawet jeśli może myślą inaczej, bo przypisujemy im dobrą wolę, to nie zawsze stają w obronie Twojego życia. Temat, który tutaj jest bardzo często, bardzo często poruszany. Żeby się przypodobać ludziom, róbcie co chcecie. Róbcie co chcecie. I tak było dawniej też. No i co zrobili? Rzucili Jeremiasza do cysterny, a to równało się Zabiciu, zabiciu. Chcieli go zabić, bo nie chcieli słuchać Jeremiasza nawołującego do pokuty, przepowiadający zburzenie Jerozolimy, jeżeli naród wybrany się nie nawróci. A nie wierzono w to, jakże Jerozolima, miasto Boże, może być zniszczona. Coż to ten Jeremiasz wypowiada, to jego zniszczymy, jego zniszczymy, bo on obezwładnia ręce żołnierzy. Żołnierz ma być odważny, a on mówi, nic wasza walka, jeśli ludzie się nie nawrócą. No i tak ta historia się powtarza po dzień dzisiejszy, kiedy mówimy, że jeśli spotka nas kara Boża za grzechy, co on to wygaduje, straszy ludzi. Mamy wojska, mamy sprzymierzone, silne wojska, jesteśmy bezpieczni, granice nasze są bezpieczne. Tak, Panie Jezu, jacy głupcy jesteśmy. Jacy głupcy jesteśmy. Chcemy zbudować pokój. Nie, takiego pokoju nie będzie na ziemi, jakby sobie to wyobrażamy. Jest tylko pokój ludziom dobrej woli. Panie Jezu, za chwilę usłyszymy Twoje słowa. Pokój mój daję wam, pokój mój zostawiam wam. I to jest ten pokój, który płynie z Eucharystii. Tak, Panie Jezu. Tuż przed przyjęciem Komunii Świętej. I to jest ten pokój. To jesteś Ty. To znaczy ja siebie wam daję. Ja siebie wam zostawiam. I mamy taki pokój przynosić światu. Ciebie mamy przynosić światu. I właśnie o to Cię, Panie Jezu, prosimy, byśmy potrafili, nawet jeśli to jest trudne. A z drugiego czytania dowiadujemy się, że nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe. Ale też słyszeliśmy, mając dookoła siebie takie mnóstwo świadków, takie mnóstwo świadków, powinniśmy wytrwale biec. I też, Panie Jezu, chcemy przypomnieć sobie tych naszych patronów, których codziennie wymieniamy w naszej modlitwie. Tak, święty brat Albert w jakichże trudnych warunkach żył.
Święty Ojciec Pio, Jan Paweł drugi, ale i nasi patronowie, których otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Tak, mamy dobre przykłady, ale też, Panie Jezu, na pewno Ty chcesz, byśmy sami byli takim dobrym przykładem Twojego pokoju, takiego, który Ty dajesz, pokoju, który jest przedsmakiem nieba, w które wierzymy. Módlmy się za wszystkich ludzi pragnących pokoju, aby zrozumieli, że jest on tylko dla ludzi dobrej woli, zachowujących przykazania Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, o dobre i święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne za nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, obdarz Michała swoją opieką. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie dla Moniki i o Boże miłosierdzie dla niej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładam w Duchu Świętym, zastępstwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.